Jest problem, bo dalej mam ten
Projektanci poziomów spieprzyli sprawę.
problem z policjantami, więc pójdziemy sobie szybko od razu w to miejsce. Może akurat na tych loadingach mi się ten odznaka spadnie. Ja już mógłbym po prostu wszystkich policjantów zabić, ale wolę być po prostu grzeczny. <laughs> Dobra.
To na pewno nie tak.
Bong. Idziemy do tatusia najpierw. Później się choinkę weźmie.
A idiota! Uwaga!
Podejrzany w zasięgu wzroku.
O, o.
Natychmiast się zatrzymać!
No i świetnie.
To ten!
Stój, bo strzelam!
Chcesz skolta, ziomek?
Moja śledziona!
Z tego nikt nie przeżyje. Ale z tego też sobie trafić nie mogę. Przeżył tu kto?
To ten.
A to już wejdę sobie na komisariat tutaj, jak już... Znaczy to nie jest komisariat, ale... Dobra, postraszyłem go. Ja go chciałem postraszyć. <gasps> Jej, to jest jeszcze te snajpy. Nice. One robią... Co to jest? To jest browar?
Już mi lepiej.
Dostrzeżono podejrzany.
Dostrzeżono podejrzanego. Ha! Już go nie widać. A, to się pistoleta boję. Sorry ludzie, dobra, możecie... Ja mniejszy o to. Dobra, lecimy dalej. On chyba przede mną ucieka, bieg równo ze mną.
Muszę przestać palić to świństwo.
Dobra. O. Staczki z policjantami sobie wyrównałem, zabijając ich. W sumie kto mnie teraz ma ścigać? Dobra.
Dlaczego nie jestem zaskoczony?
Przejdziemy przez to firmę i na lewo. Kotek. Kiciuś. Hops. Wow, ile tych przedmiotów. Poda sobie te książki powywalam.
Syfnie się czuję.
O, o.
Brać go!
A, to był mój.
Tylko moja broń mnie rozumie.
Pozbieramy broń. No i wychodzimy.
Muszę przestać palić to świństwo. A, o to chodziło.
Wow, jak mi serce wariuje.
Uch, zejście. O, ten już mi... O, B, B, o, ten szajs jednak działa.
Dobra. Ogarnąłem sytuację. Damy sobie z powrotem na mapę.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ. Potwierdzam, podejrzany jest w zasięgu wzroku.
No i znowu będą gadać.
Kieruje się właśnie na północ.
<gasps>
Przechodzę.
Araby!
Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Czy mógłby mnie ktoś zluzować?
No i co tu się dzieje w ogóle?
Przyślę w końcu jakieś dobre żarcie? Czy ktoś mnie w końcu słyszy? Ile będę tu siedział?
Ojejku. Dobra, pomogłem, żeby to zgasić. Aż mi się gra przymuliła. Nice, ale tam będzie łanie kasy teraz. Dobra, wychodzimy z tego miejsca. I lecimy dalej. Gdzie ja w ogóle jestem? Ja tu byłem chyba już, no byłem. A, schowam pistolet. Sobie przestawię na ten, co mam więcej amunicji i chowam. Gdzie tu iść?
Dlaczego nie jestem zaskoczony?
Prosto jakoś muszę przejść dalej tam.
Wygram nagrodę.
W sumie muszę chyba do kościoła pójść. Tak.
Jezu, ten, kto projektował to miasto, musiał być ostro nadźgany.
<laughs> Troszeczkę. Co to jest komisariat policji? Co kto do mnie strzela? Wow. Fuck. Za blisko byłem moich przyjaciół.
Już bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Mam coś tu jeszcze, co mnie bez problemu jakoś... Nie no, apteczek szkoda, zostawię sobie zdrowie takie, jakie mam. Na mapie zostawię. Dobra, to idziemy do kościoła. Teraz do... Na cmentarz. Wow, dobra, nie zauważyli mnie. Jak świetnie. Ile ich tu jest? Zeszedł jakoś bokiem.
Cmentarz. Dobra, w którym kierunku?
Dlaczego nie jestem zaskoczony?
No tak, idę tu do góry, tak? Nie. Co tu jest w ogóle? A, tu już jest cmentarz, tylko tam jakoś trzeba wyjść. A tu jest wyjście, dobra. O, nie rzucają się na mnie, jak miło. Szpadel, jakby inaczej. Dobra, szukamy teraz tego grobu.
Projektanci poziomów spieprzyli sprawę.
Chyba tu na wprost gdzieś. Zombie dad. Okej. To może tutaj. Jakaś tabliczka na pewno jest.
Uwaga!
O, tu jest coś świeżego.
O!
O, tak, to był ten grób. Ej, co już moje siki się nie palą?
Dalej. No, już więcej nie powiesz, że nic ode mnie nie dostałeś na Dzień Ojca.
O, o. Dlaczego nie mnie zabili? A czy ogłuszyli? Tego nie łapię.
Pokrak śpić. Zrobimy to tutaj? No, tu powinno być bezpiecznie. Dziś nie wtorek, nie, środa. Kto pierwszy? Ty byłeś pierwszy ostatnio, teraz ja.
Dobra, co teraz robimy?
Wstawaj! O Jezu, wiechu! Teraz...
Co? Co? Już? Co chcieliście mi zrobić, wy brutale? Bierz ten łeb stąd. Gość jest twardy. Zadźgam go.
Jazda, dziewczyno.
Dobra. Zapłacili za to, co mi zrobili. O!
Już mi lepiej.
O! I to jest porządna gra. Utknie się, to jest skrypt, żeby uratować. A nie, że już koniec. Co my tu mamy jeszcze? Tylko ten szpadel jak na razie. Jakie ubranie, lol.
O matko boska, jestem pokrakiem. No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało.
Okej. Coś mi się ten tyłek nie podoba.
Nie no, w tym nie mogę wrócić do domu. Pójdę odebrać ciuchy z pralni. Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
A, to koło domu. Skąd ja się tu wziąłem?
Ech, pójdę na wprost. Gdzieś tu w tym kierunku. O, coś tu jest.
To nie było dobre.
Dobra. Powoli będziemy tu odzyskiwać broń, ale póki co ładnie wciery dostałem. Ła. Co jest?
Prosto sprawy.
Ale lipa. A apteczki nie mam żadnej. To się wrócę. Bo tu była.
Bez dwóch zdań.
Dobra, jest.
Potrzebuję tego więcej.
A tutaj nie mam żadnej. Nie, myślałem, że shotguna ma. A jest shotgun, git. Gdzie trzeba tu swoją broń odnaleźć? Nie, tego nie chcę. <laughs> Za dużo bym rozróby tym zrobił. Okej. A z tym pokojem co jest nie tak? Tu którym? Aha, dobra, tędy. Dobra. Pozwiedzamy wszyściusieńko. Trzeba podzyskać itemki. No i ha. Nubki mnie zatłukły, to trzeba ich teraz tu. Nice. Ale się fajnie rozpaćkują.
Jazda, dziewczyno.
Mam już młot? Nice. Szybko. Dobra, gdzie tu jeszcze coś może być? Wszystko trzeba pozwiedzać, wszyściusieńko. O, tu jest coś jeszcze.
O, ten szajs jednak działa.
Tu nie wiem, wchodzić? Nie wiem, może się wrócę, jak nie będzie innej drogi, ale na razie pójdę inną drogą. Są dwie apteczki. A, nie ma innej drogi, tam trzeba pójść. No, dobra. Ale tu przynajmniej jeszcze pistolet zdobyłem. Co to robi? Ryby mi wyszukuje. Mapa, dobra. Wow, dziwnie to miejsce wygląda. Troszkę parkura. Okej, gdzie jest wyjście?
Myślałem, że to jest wyjście. A no bo jest, dobra. Fajnie w sumie, że po tym szedłem.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz.
<laughs>
Niespodzianka.
Dobre. Co jest skąd? Stamtąd. Oj, coś go dzisiaj nie mogę trafić. Dobra, leży.
Ta, wszyscy to mówią.
Też mam wszystkie swoje bronie? Nie. Ale stary stan amunicji mam, jak coś znajdę. To git. Tyle dobrze, tylko bronię znaleźć. O właśnie, o tym mówię. Tam są apteczki. A gdzie tu mogę iść? Chyba tylko tutaj. To idziemy tutaj w takim razie. O. Nice. Ja nie chcę tu. Nie ma innej drogi? No nie ma. To idziemy tędy. No. Chyba się nie udało. Jejku, i to od początku wszystko.
O Jezu, wiechu! Teraz on ma łopatę!
Dobra, moje siki dalej się jarają.
A, no to chodziło. Ta, wszyscy to mówią.
Dobra.